Od dawna interesowało nas, jak wygląda życie nocne na Bliskim Wschodzie. Odwiedzając Afganistan, zdawaliśmy sobie sprawę, że to jeden z najbardziej konserwatywnych krajów na świecie. Zastanawialiśmy się, czy w ogóle ktokolwiek myśli tu o rozrywce. Co dzieje się tutaj nocą? Te pytania nurtowały nas od dawna i gdy wreszcie przyjechaliśmy do Afganistanu, mogliśmy przekonać się o tym na własnej skórze.
Okay, let's go.
W afgańskim mieście Herat poznajemy grupę młodych ludzi, którzy chcą pokazać nam, jak wygląda życie nocne w ich kraju. Pierwsze miejsce, do jakiego się wybieramy, to sauna. Już na samym początku zauważamy, jak silnie w afgańskim społeczeństwie zarysowane są podziały ze względu na płeć. Moja żona Ola musi zostać w mieszkaniu. Kobiety mogą wejść do tego typu miejsc tylko w ściśle wyznaczonych dla nich godzinach.
I don't know how to swim, but I'm trying.
Sauna, w której się znajdujemy, jest połączona ze spa, basenem i salonem masażu. Najciekawszym elementem kompleksu jest jednak sala, w której można zaznać swoistej kąpieli solnej. Według Afgańczyków to bardzo zdrowe. W zasadzie cały obiekt jest dosyć podobny do wielkich basenów w Polsce. Jest tylko jedna kluczowa różnica. Nigdzie nie widać kobiet. Aleksandra, w czasie kiedy my zażywamy kąpieli, czeka na nas w mieszkaniu i sama zastanawia się, co my właściwie tam robimy.
To akcja jest taka, że Borys gdzieś pojechał z ziomkami. Potem tak bardzo się zaprzyjaźnili, że padła propozycja, żeby poszli do jakiejś sauny czy coś takiego, ale też tylko dla facetów. No i trochę się obawiam, co tam mogło być.
Vay baran baran, vay baran baran. It's a habit with me and Zebi. We don't know all these words of this music, but we say only vay baran baran with different tone. <laughs>
But do you know some songs about being buried alive?
آن گم شده من دیگر نمیشه پیدا، او رفت و از این شهر مرا گذاشته تنها.